Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. I wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przepraszam was, kochani, tu najbardziej księdza Łukasza. Ja ciągle zapominam, że śpiewać nie można, nie? A już jak zacznę, no to już, no wiadomo, już po środku nie staniesz. Kochani, no trzeci dzień naszych rekolekcji, prawda, adwentowych. Aż jestem ciekaw, tak jakbym zapytał was po kolei, co prawda niektórzy byli codziennie, czy kojarzą, jakie są tematy były codziennie. Ciekawe, czy byście wiedzieli, czy nie. Chyba tak, nie? Pamiętasz, jakie tematy były codziennie? O czym ksiądz mówił?
Żartowałem, nie trzeba odpowiedzieć, bo to tak. A więc, kochani, w poniedziałek żeśmy rozmawiali o Adwencie, nie? Po co jest Adwent, jakby jakie zadanie Adwentu, nie? Że przez Adwent, przez ten czas oczekiwania Pan Bóg jakby przygotowuje człowieka nie tyle na właśnie Boże Narodzenie, ile właśnie na to, żeby człowiek całe życie żył z Bogiem i w ostateczności wszedł do nieba. Bo po to jest Adwent, po to jest Wielki Post, żeby w ostateczności człowiek właśnie spotkał Boga. No a kiedy trzeba będzie właśnie przed Bogiem stanąć, Pan Bóg powie, no cześć, chodź tutaj. Przeżyłeś godnie życie, no. Po to jest Adwent. I dalej też mówiliśmy pierwszego dnia, że w Adwencie tak naprawdę nie chodzi o to, że my czekamy na Boga, tylko chodzi o to, że Bóg czeka na nas, nie? To Bóg czeka na człowieka. Kiedy człowiek ciągle w końcu, że tak powiem, pomyśli, ty, no, czegoś mi w życiu brakuje. A kto to jest? Czy czego mi brakuje, nie? I dojdzie, że tak powiem, przez własne rozumowanie, przez przeżywanie wiary do tego, że tego, czego mi w życiu brakuje, to jest właśnie relacja z Bogiem, który mnie uświęca, który mnie uskrzydla, który daje mi siły, który mnie wzmacnia, kiedy mi jest ciężko, który czasami za mnie robotę robi i tak dalej, i tak dalej. Do tego jest potrzebny Adwent i te inne czasy liturgii Kościoła. Wczoraj, no to już łatwe pytanie, tutaj prezesa też nie będziemy pytać. Wczoraj żeśmy rozmawiali, albo mówiłem, starałem się powiedzieć o Matce Bożej, nie? Maryi. To jest wyjątkowa kobieta, która jest obecna w liturgii Kościoła, w życiu Kościoła, w życiu każdego człowieka. I wiecie, o tyle my jesteśmy szczęściarzami, jeżeli tak można powiedzieć, a chyba można, że mamy Maryję w życiu. Bo tak jak każdy z nas ma mamę, czy niektóre z was tutaj, kobiety widzę, żony siedzą, mają dzieci, a więc mają serce to matczyne, wiedzą, co to znaczy mieć dziecko, co to znaczy, nie wiem, kochać dziecko, że za niego życie potrafisz oddać. O tyle my jesteśmy właśnie takimi szczęśliwymi ludźmi, dlatego że mamy mamę w niebie. Na przykład moja mama jest stąd bardzo daleko. Ją widzę raz do roku. I czasami by po ludzku tak by się może chciało przyjść do mamy, coś tam, nie wiem, przytulić się, przygarnąć, powiedzieć, że mamo, no z tym, z tym nie radzę, tutaj ciężko jest. Wiadomo, jak to mama. Zabierze wszystko, weźmie wszystko na siebie, wzmocni i powie, synu, dasz radę, jestem z tobą. I tak dalej. A więc mojej mamy tu nie ma, ale jest Maryja, która jakby no, w sposób szczególny nie tyle, że zastępuje moją mamę, a ją uzupełnia, dopełnia ją w moim życiu, nie? Pokazuje, że Andrzeju, pomimo tego, że jesteś w Glasgow, Nie jesteś sam, ja jestem z tobą codziennie. I nawet kiedy tobie się wydaje, że nie masz siły do tego, żeby, nie wiem, no tak załóżmy, wyspowiadać 1000 ludzi, bo stoi kolejka, no to ja ci dam siłę, że wyspowiadasz. Czasami myślisz, że nie będziesz wiedział, co temu człowiekowi doradzić w tym konfesjonale. To ja ci dam siłę, żebyś doradził, bowiem wyproszę Ducha Świętego, żeby w twoim sercu się osiedlił. I to jest rola Maryi, kochani, żeby uświadomić nam, że my nigdy nie jesteśmy sami w życiu. Abyśmy byli odważnymi chrześcijanami, odważnymi ludźmi, bo Matka Boża jest z nami codziennie, 24 na dobę. No i oczywiście Pan Jezus też. Bez Niego ani rusz, no jak, no. I to jest drugi temat, a trzeci temat to jest rodzina dzisiaj. Dzisiaj jest kwartalny dzień modlitw o rodzinie. Czy za rodzinę, nie? Tak może po polsku prawidłowo. Wiecie, rodzina to jest taka podstawowa komórka życia społecznego, nie? Bez rodziny nie ma społeczeństwa, można tak powiedzieć. Powiem też, z rodzin się składa społeczeństwo, składa się parafia i tak dalej. Nawet Pan Jezus sam jako człowiek też był w rodzinie, nie? Dobrze wiemy. Dlaczegoś Pan Bóg jakby projektując człowieka, tak sobie pomyślał, aha, no nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam, żeby człowiek sam se żył, nie? Mówię, dobra, no stworzyłem tego Adama, żył w tym raju, chodził, nie, i tak dalej, ale był ciągle smutny, pomimo tego, że dużo tych różnych rzeczy miał do zajęcia. Był smutny i Pan Bóg mówi, no kurczę, co tu zrobić, no? Żeby gościa rozweselić. No i stworzył Ewę i wtedy dopiero Adam, że tak powiem, się rozweselił, prawda? A więc w zamyśle stwórczym Boga jest właśnie stworzenie człowieka i powołanie go do życia we wspólnocie. I tą wspólnotą taką podstawową się nazywa życie w rodzinie. Bycie mężem, bycie żoną, bycie ojcem i bycie matką. I do tego stopnia to jest ważne dla Pana Boga, że zobaczcie, Pan Bóg posyła swojego Syna na świat, nie? No i co? Jakby to nie było tak ważne, to Pan Bóg no by zrobił Pana Jezusa takim w sensie singlem, w sensie, że bez rodziny, nie? Że gdzieś tam, nie wiem, anioł jakiś tam coś tam stworzył, czy zesłał gwiazdę na ziemię, Pan Jezus wyszedł i już jest. Natomiast Pan Bóg stwarza rodzinę z Maryi i z Józefa i właśnie do tej rodziny wprowadza Syna Bożego. Na ile to jest ważne, żeby dziecko miało mamę.
I nie mniej ważne, żeby dziecko też miało ojca. Wiemy, że Pan Jezus miał ojca tak naprawdę gdzie? No w niebie, prawda? Bóg Ojciec był jego ojcem. Ale Pan Bóg mówi, że nie, on musi mieć przykład tutaj na ziemi dobrego człowieka, przykład dobrego ojca, nie? I daje ojca tutaj, zsyła ojca na ziemię dla Pana Jezusa, którym staje się Józef. To jest bardzo ważne, żeby dziecko miało też dobry przykład, nie tylko dobrej matki, kochającej mamy, która, jak wcześniej powiedziałem o Maryi, jest w stanie za ciebie życie oddać, ale też i dobrego ojca, który też nie mniej cię kocha tak jak żona, czy tak jak mama, nie? I tu mamy przykład świętym Józefie. To jest bardzo ważne. Kiedyś, wiecie, dzwoniłem do swojej siostry młodszej, ona też ma dziecko, Augustyna, sześcioletniego. <clears throat> I mówię, w sensie rozmawiam z nimi przez WhatsAppa, nie? A więc widzę ją, widzę jego, Augustyna. No i siostra do mnie mówi, ty wiesz co, ostatnio przeglądałem twoje stare zdjęcie z dzieciństwa. Ty wiesz, że Augustyn jest no jak kropla wody na ciebie podobny? Ja mówię, no co ty? No mówię, no tak, no zobacz. I tam pokazuje to stare moje zdjęcie, tutaj mi w kamerkę, ja widzę, tu Augustyn siedzi, mówię, no zobacz, no podobny do ciebie, no. Ja tak widzę to i tak mówię do Augustka, mówię, ty Augustyn, a widzisz, podobny do wujka jesteś, a ten siedzi tak, wiecie, taki obrażony, nie? Ja mówię do niej, ty, czemu on jest obrażony? No nie wiem. Ja do niego dalej mówię, ty Augustyn, a jak wyrośniesz, chciałby być taki jak wujek? <laughs> A on tak macha, że nie. Ja mówię, nie chciałbyś być taki jak wujek? Macha, że nie. Ja mówię, a chciałbyś być taki jak kto? A ten mówi, jak tata, nie? Ja do Ulki mówię, ty powiedz Artiomowi, że no robi, bo jeszcze nie zrobił, ale robi kawał dobrej roboty, dając dobry przykład dla swojego dziecka, że wujka on też lubi, ale on nie chce być taki jak wujek. On chce być taki jak tata. I to jest ważne, jak to zrobić, żeby właśnie stać się takim przykładem dla własnego dziecka, żeby ktoś chciał być takim jak mama, czy syn, żeby chciał być takim jak tata. Jak to zrobić? To jest zadanie niełatwe, ale jest możliwe. Jeżeli człowiek sobie w tej rodzinie zda sprawę, że te siły jakby nie tylko płyną od niego, że no nie wszystko zależy ode mnie, że chodzimy też pod Bogiem, który mnie wzmacnia, który, tak jak powiedziałem, daje mi siłę do zrobienia rzeczy często niemożliwych. Tych, których mi się wydaje, że nie, no chyba nie dam rady. No.
A więc, kochani, to jest zadanie rodziny, aby właśnie zaprosić Pana Boga do niej, właśnie do tej rodziny, ale też, żeby dać dobrą, godną formację dla własnego dziecka. To właśnie dzięki rodzinie dziecko się dowiaduje, że fundamentem takim podstawowym w życiu każdego człowieka to jest właśnie człowieczeństwo. Czyli fundament wszystkiego, człowieczeństwo, po prostu bycie dobrym człowiekiem. Dopiero na człowieczeństwie budujemy chrześcijaństwo, czyli żeby być dobrym chrześcijaninem. Ale zauważcie, że nie jest najpierw chrześcijaństwo, później człowieczeństwo, tylko na odwrót. Jest najpierw człowieczeństwo. Dopiero z dobrego człowieka może być dobry chrześcijanin. I dopiero na chrześcijaństwie budujemy właśnie to powołanie życiowe, które każdy z nas otrzymał. Ja do kapłaństwa, pan tutaj do rodzicielstwa, żona tak samo i tak dalej. Dopiero wtedy możemy być dobrym księdzem, dobrym ojcem, dobrą mamą, kiedy spełniamy te pierwsze dwa warunki. Ale gdzie ich się nauczyć? No właśnie w rodzinie to się zdobywa, w rodzinie. Kiedyś ojciec Witold, taki nasz, ksiądz Łukasz tu wie, nasz taki mentor w seminarium, w zasadzie w nowicjacie, już chyba 100 lat miał, jak my byliśmy w nowicjacie. I on kiedyś na wykładach już nie widział, a więc mówił nam tylko, mówi, słuchajcie klerycy, pamiętajcie, że prawdziwym seminarium dla człowieka to jest rodzina. To jest właśnie te rodziny, z których przychodzicie. Nie może być dobry ksiądz, nie może być dobry ojciec, jeżeli nie przeszedł dobrej formacji w rodzinie. Jak przeszedł w rodzinie, to seminarium już może to wszystko uzupełnić czy dopełnić. Jeżeli tego nie było, to jest ciężko. Dlatego, kochani, módlmy się, tak jak powiedziałem na początku, o rodzinę, bo to jest bardzo ważne. Wiemy, żyjemy w świecie XXI wieku i jak jest atak na rodzinę, to tego nie będę mówić, bo każdy z nas żyje w świecie, każdy ma internet, komórkę w kieszeni. Może sprawdzić, jaki jest atak na rodzinę. Mało tego, diabeł jest zainteresowany, no niestety tym, żeby rodzinę no jakoś rozbić, żeby rodzina stawała się antyprzykładem dla drugiego człowieka. Żeby ludzie nie chcieli takich rodzin tworzyć. Mówię, a po co mi to? Żyję tak, jak mi wygodniej i hulaj dusza, piekła nie ma, a później nagle umiera i okazuje się, że jest. I co wtedy? To jest właśnie to. Kochani, ostatnim jakby tematem, w sensie też o rodzinie, to jest temat, którym chciałem wam powiedzieć, żebyście byli otwarci na życie. Rodzina chrześcijańska no musi być otwarta na życie. No.
Taki przykład. Bóg nigdy ludzi, którzy mu ufają, w sensie no takim sercem. Ja wiem, że ktoś powie, że ksiądz, a tam ksiądz nie ma dzieci. Ksiądz gada, no. No ale kochani, na tym polega chrześcijaństwo, że po prostu ufamy Bogu. Ja na poziomie kapłana, bo też mam swoje trudności jako ksiądz, a wy na poziomie jako rodzice, jako małżonkowie. A co to znaczy ufać? A więc znaczy, że po prostu, no nie wiem jak to będzie, ale ufam, wiem, że Pan Bóg jakoś przeprowadzi mnie przez to życie godnie. Bo to, że życie przeżyjemy, to każdy przeżyje jakoś, ale ważne, żeby godnie, dobrze. I właśnie w kontekście tego otwarcia się na życie, więc nie wiem jak to będzie, ale ufam, że Bóg jakoś da siłę do tego, żeby no to życie przyjąć i wychować, i dać wykształcenie, i jak to się mówi, w świat wyprawić. Taki przykład, nie wiem, czy tego wam nie mówiłem, bo kiedyś, no wiadomo, że tu kiedyś u was byłem, to dużo rzeczy mówiłem, ale nieważne. Na Ukrainie mój taki kolega jest kościelnym, w moim wieku. Kiedyś przyjeżdżam właśnie tu ze Szkocji, przelatuję tam do domu, idę do kościoła, mówię, idę tak wcześnie, żeby się pomodlić, nie? Patrzę, już kościół jest otwarty, on już jest w kościele, nie? No i ja tam do niego podchodzę i tam mówię, cześć Jurek, jak tam żyjesz? A on mówi, a to dzięki, jakoś Panu Bogu żyjemy. Mówię, no teraz mamy trochę zmartwienia, ale damy chyba radę, bo żona jest w ciąży. Ja mówię, o, to fajnie. A które to już jest dziecko? A ten mówi, no ósme. Ja mówię, słucham? No ósme. Ja mówię, naprawdę? On mówi, no. Ja mówię, słuchaj, ty jesteś dla mnie bohaterem. Słuchaj, będę o tobie opowiadać wszędzie na kazaniach. No przecież ludzie jakże często czasami mają w tym świecie, wiadomo, że boją się, nie wiem, nie mają pieniędzy, nie, no wiadomo, no jakoś tutaj kalkulują sobie, czy dadzą radę to dziecko wychować i urodzić, czy nie, nie. A ty, mówię, żyjąc na Ukrainie, masz ósemkę dzieci. Mówię, przecież ty nie żyjesz w Anglii, czy tam gdzieś w jakimś, powiedzmy, w państwie rozwiniętym, gdzie są, tak mi się wydaje, może się mylę, dotacje na dzieci, że można, że tak powiem, da rady, państwo ci pomoże. A na Ukrainie, no to raczej tam szału nie ma, powiem szczerze, no. A on mówi do mnie, wiesz co, Andrzej, kiedyś z żoną tak mieliśmy taki problem i mówię, ale przyszliśmy tu do kościoła, prosiliśmy Pana Boga o potomstwo i powiedzieliśmy Bogu tak. Mój Boże, jak obdarujesz nas potomstwem, synem czy córką, mówię, to obiecujemy Ci, że nigdy Ci nie będziemy odmawiać, że każdą ilość przyjmiemy.
I wierzymy, że pomożesz nam wychować. I on mówi, że słuchaj, jest to ósme dziecko, prawdopodobnie mówię nie ostatnie. Ja mówię, słuchaj, nieraz już żona siedzi z dziećmi w domu, a on tylko jeden pracuje. Mówię, słuchaj, już nieraz byłem pod krechą, że już nie miałem za co rachunek zapłacić. Czy tam mówię, już koniec miesiąca się zbliża, mówię, kurczę, tu za rachunek trzeba zapłacić, temu trzeba buty kupić, tamtemu czapkę, tamtemu rękawice, tak oczywiście tak zmyślam, mówię, ciągle coś. I mówię, słuchaj, nigdy nie było sytuacji, żebym nie miał za co zapłacić. Nigdy. Mówię, nawet dzisiaj. Wyciąga tutaj kasę w kopercie taką grubą. Mówię, słuchaj, nawet dzisiaj szedłem tutaj do kościoła i się martwiłem, mówię, trzeba za prąd i za gaz zapłacić, a nie mam z czego, bo szef wypłaty zatrzymuje. I mówię, idę i mówię, Boże, no jak ja żonie o tym powiem? Przecież ona mnie zabije w domu, no. Idzie i się modli do kościoła. I prosi Boga. I mówię, ty, przychodzę do kościoła, otwieram kościół, mówię, tu przygotowałem, uklękłem w sensie no, w ławce i się modlę. I mówię, ktoś tam szedł z tyłu do kościoła, się modlił i nagle ktoś tam wstaje, idzie do przodu, podchodzi do tego Jurka i mówię, słuchaj, przepraszam, proszę pana, czy pan tu jest z kościoła? A ten mówi, no tak, jestem zakrystynem. A ten mówi, wie pan co, bo tak otrzymałem takie jakieś, nie wiem, natchnienie od Pana Boga, żeby tutaj wspomóc osobę potrzebującą. I wyciąga pieniądze, mówię, daję to panu, jeżeli pan wie, że ktoś bardziej potrzebuje niż pan, to może pan przekazać. Przekazuję, mówię, te pieniądze i poszedł. Nawet mówię, nie wiem kto to. I mówię, to nie jest jedyny raz. Często tak bywa. Kochani, mówię wam to po to, że to naprawdę to nie jest zmyślona historia. Ja go chciałem kiedyś do Glasgow zaprosić, no ale później ta pandemia się zrobiła i tak dalej, żeby takie świadectwo dał, nie? To nie jest zmyślona historia, to jest historia prawdziwa, że naprawdę Bóg wspiera ludzi ufających, że naprawdę Bóg daje siłę. Tylko musimy jakoś, no właśnie, zaufać. Jak to zrobić, podpowie nam Matka Najświętsza. Dlatego, kochani, rozdałem, albo nie rozdałem, tam były z tyłu takie obrazki, co modlimy się tutaj z Maryją, ratując człowieka. I tutaj, że tak powiem, z tyłu jest modlitwa i za siebie, bo też potrzebujemy modlitwy, ale także i za człowieka przez siebie wybranego. Jeżeli macie te obrazki, to proszę wyciągnąć je. I teraz właśnie tą modlitwę odmówimy. Modlitwa za siebie. Boże Ojcze, spraw, abym stał się prawdziwym uczniem Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Miał to samo pragnienie, co On, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Dlatego staję przed Tobą i błagam, abyś udzielił mi daru modlitwy o nawrócenie człowieka, którego Ty sam wybrałeś. Amen.
I modlitwa za człowieka wybranego przez Boga albo przeze mnie. Boże Ojcze, proszę Cię, aby moc płynąca z krzyża Jezusa Chrystusa, cierpienia i wstawiennictwo Jego bolesnej Matki oraz wstawiennictwo wszystkich świętych przyniosły nawrócenie człowiekowi, którego powierzyłeś mojej modlitwie. Ratuj go, Panie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, <clears throat> jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, na wieki wieków. Amen.